Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie osiągają ogromny sukces, mimo że nie mają więcej zasobów niż inni? Napoleon Hill, autor legendarnej książki Myśl i bogać się, odkrył odpowiedź. Wszystko zaczyna się w umyśle. Hill spędził ponad dwadzieścia pięć lat, badając najbogatszych ludzi swoich czasów i doszedł do prostego, ale potężnego wniosku. Umysł ma pięć kluczowych mocy, które mogą całkowicie odmienić twoją rzeczywistość. To nie magia, to konkretne zasady, które działają, gdy się je stosuje świadomie. W tym materiale poznasz pięć mocy umysłu według Hilla: wiara, wizualizacja, afirmacje, mastermind i kontrola emocji. Praktyczne sposoby ich wdrożenia krok po kroku oraz jak połączyć je w jedną spójną strategię sukcesu. Gotowy, by odblokować pełny potencjał swojego umysłu. Zaczynamy. Jeden. Wiara, fundament każdej zmiany. Dla Napoleona Hilla wszystko zaczynało się od jednego słowa. Wiara. Ale nie chodzi tu o religijne przekonania, chodzi o głębokie, wewnętrzne przekonanie, że jesteś zdolny osiągnąć to, czego pragniesz. Hill pisał, że wiara to eliksir życia każdej idei, każdej decyzji i każdego działania. Jeśli nie wierzysz, że możesz odnieść sukces, to twój umysł nigdy nie zaangażuje się w pełni w jego realizację. Wiara nie pojawia się nagle. To nawyk, który trzeba budować codziennie cegła po cegle. Jak? Zacznij od pozytywnego dialogu wewnętrznego. Obserwuj swoje myśli. Gdzie pojawi się „nie dam rady”, zmień to świadomie na „mogę to zrobić”. Na początku brzmi to sztucznie, ale z czasem stanie się naturalne. Hill sugerował też codzienne powtarzanie swoich głównych celów na głos, z emocją i wiarą. Kiedy twoje słowa zaczynają rezonować sercem, wtedy uruchamiasz pełną moc podświadomości. Oto trzy kroki, by rozwijać wiarę. Zapisz swój główny cel życiowy jasno i konkretnie. Powtarzaj go codziennie rano i wieczorem, jakby już był osiągnięty. Działaj zgodnie z tą wiarą, nawet jeśli nie wszystko jeszcze widać. Wiara działa jak iskra zapłonowa. Bez niej nic się nie poruszy. Z nią nawet największe marzenie stanie się możliwe. Jak mówił Hill, cokolwiek umysł ludzki może sobie wyobrazić i w co może uwierzyć, to może osiągnąć. Dwie. Wizualizacja. Zobacz, zanim się stanie. Napoleon Hill uważał, że wyobraźnia to warsztat umysłu, w którym powstają wszystkie przyszłe sukcesy. Wizualizacja to proces tworzenia w umyśle obrazu tego, co chcesz osiągnąć, zanim stanie się to rzeczywistością. Dla umysłu nie ma różnicy między tym, co dzieje się naprawdę, a tym, co intensywnie sobie wyobrażasz. Dlatego regularna, świadoma wizualizacja to potężne narzędzie kreowania życia, jakiego pragniesz. Hill pisał, zanim cokolwiek pojawi się w rzeczywistości, musi najpierw zaistnieć w umyśle człowieka.
Jeśli nie potrafisz zobaczyć siebie jako osoby bogatej, pewnej siebie, zdrowej czy spełnionej, twój mózg nie będzie miał mapy, by cię tam zaprowadzić. Jak wizualizować skutecznie? Codziennie rano lub wieczorem zamknij oczy i wyobraź sobie swoje życie za rok, trzy, pięć lat. Nie tylko zobacz obraz, ale poczuj emocje, radość, dumę, spokój, ekscytację. Zadbaj o szczegóły. Gdzie jesteś? Co robisz? Co widzisz? Kto jest z tobą? Jakie dźwięki słyszysz? Niech ta wizja będzie żywa i konkretna, jak mentalny film. Hill nazywał to kinem sukcesu, twoim osobistym seansem przyszłości. Im częściej go odtwarzasz, tym mocniej utrwalasz go podświadomości, która zaczyna działać zgodnie z tym obrazem, przyciągać ludzi, pomysły i okazje potrzebne do realizacji wizji. Kluczowa zasada: nie wizualizuj z braku, tylko z obfitości. Nie myśl, chcę uciec od problemów, ale idę w stronę spełnienia. Wizualizacja nie zastąpi działania, ale jest jego początkiem. Bo nie możesz zbudować czegoś, czego nie potrafisz najpierw sobie wyobrazić. Jak mówił Hill, wyobraźnia jest początkiem wszystkich wielkich osiągnięć. Trzy afirmacje, programowanie podświadomości. Napoleon Hill nauczał, że jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz najpierw zmienić sposób, w jaki mówisz do siebie. Afirmacje to jedno z najprostszych, a zarazem najpotężniejszych narzędzi do przeprogramowania swojego umysłu. To krótkie, pozytywne zdania, które powtarzasz świadomie i regularnie, aż staną się częścią twojego wewnętrznego dialogu i tożsamości. Dlaczego afirmacje działają? Bo twój podświadomy umysł wierzy w to, co słyszy najczęściej. Jeśli od lat powtarzasz sobie, nie zasługuję na sukces, nie potrafię, nie mam szczęścia, to właśnie te przekonania kierują twoimi decyzjami, emocjami i działaniami. Afirmacje pomagają te głosy zastąpić nowymi, wspierającymi przekonaniami. Hill pisał, sugestia jest potężną siłą. To poprzez nią programujemy umysł na sukces lub porażkę. Afirmacje są właśnie formą świadomej autosugestii. Jak tworzyć skuteczne afirmacje? Formułuj je w czasie teraźniejszym. Na przykład, jestem pewny siebie, a nie będę pewny siebie. Unikaj słów negatywnych. Zamiast nie boję się porażki, powiedz odważnie podejmuję wyzwania. Dodaj emocje, powtarzaj je z energią i przekonaniem. Powtarzaj codziennie, najlepiej rano i wieczorem, patrząc sobie w oczy w lustrze. Przykładowe afirmacje inspirowane naukami Hilla. Mam umysł bogactwa. Z każdym dniem przyciągam więcej sukcesów. Jestem zdolny osiągnąć każdy cel, który wyznaczę.
Moje myśli tworzą moją rzeczywistość. Afirmacje są jak krople wody drążące skałę. Może nie zmienią wszystkiego w jeden dzień, ale powtarzane codziennie zmieniają strukturę twojego myślenia, a za tym idzie twoje życie. Jak pisał Hill, każda idea zasiana podświadomości i podlana wiarą zaczyna żyć. cztery. Mastermind. Siła zbiorowego umysłu. Jedną z najbardziej przełomowych idei Napoleona Hilla była koncepcja grupy Mastermind, czyli zjednoczenia umysłów, które razem tworzą coś znacznie większego niż suma ich części. Hill pisał, że żaden człowiek sukcesu nie osiągnął wielkich rzeczy w samotności. Potrzebujesz wsparcia, inspiracji i konstruktywnej wymiany myśli, by wznieść się ponad przeciętność. Grupa Mastermind to spotkania z ludźmi, którzy również chcą się rozwijać, osiągać cele, myślą pozytywnie i dążą do sukcesu. Wspólna energia, pomysły, doświadczenia i spojrzenia z różnych perspektyw tworzą nową jakość, umysł zbiorowy, który przyspiesza twój rozwój i pomaga pokonywać przeszkody szybciej, niż gdybyś działał sam. Jak stworzyć skuteczną grupę Mastermind? Znajdź dwa, pięć osób, które myślą ambitnie, są pozytywne i gotowe do regularnych spotkań. Ustalcie jasny cel grupy, na przykład rozwój finansowy, biznesowy, osobisty. Spotykajcie się systematycznie, na przykład raz w tygodniu, online lub na żywo. Zachowujcie strukturę, na przykład piętnaście minut na aktualizację celów, piętnaście minut na burzę mózgów, piętnaście minut na wsparcie emocjonalne. Bądź szczery i zaangażowany. Mastermind działa tylko, gdy każdy wnosi coś od siebie. Nie chodzi tu o to, żeby się chwalić, kto osiągnął więcej, ale żeby wspólnie rosnąć. Mastermind to także przestrzeń, gdzie możesz podzielić się wątpliwościami, zyskać motywację, a czasem otrzymać brutalną, ale życzliwą prawdę, której potrzebujesz. Jak mówił Hill, kiedy dwa umysły spotykają się w harmonii, tworzą trzeci, niewidzialny, ale potężny umysł, który prowadzi ich do sukcesu. Zastanów się, kogo możesz zaprosić do swojej grupy Mastermind. Może już dziś warto zrobić pierwszy krok. Pięć. Kontrola emocji, umysł ponad reakcją. Napoleon Hill ostrzegał, że niekontrolowane emocje są największym wrogiem sukcesu. Strach, złość, zazdrość, wątpliwości to uczucia, które blokują kreatywność, tłumią wiarę i paraliżują działanie. Aby w pełni wykorzystać potencjał swojego umysłu, musisz nauczyć się panować nad emocjami, zamiast pozwalać im, by rządziły tobą. Hill pisał, że każda myśl nasycona silnym ładunkiem emocjonalnym działa mocniej na podświadomość. To oznacza, że emocje są jak paliwo, mogą cię rozpędzić lub spalić od środka.
Kluczowe pytanie brzmi, czy ty kontrolujesz emocje, czy one kontrolują ciebie? Nie chodzi o to, by tłumić uczucia. Chodzi o świadomość i kierowanie energią, którą ze sobą niosą. Kiedy poczujesz strach, nie walcz z nim. Zatrzymaj się i zapytaj, co ten strach chce mi powiedzieć? Czy naprawdę mnie chroni, czy tylko powstrzymuje przed wzrostem? Podobnie ze złością czy frustracją, potraktuj je jak sygnał, a nie wyrok. Trzy kroki do emocjonalnej samodyscypliny. Zatrzymaj się i nazwij emocje. Świadomość to pierwszy krok do kontroli. Oddychaj głęboko przez sześćdziesiąt sekund. Uspokaja ciało i wycisza umysł. Zmień ognisko uwagi. Zamiast skupiać się na problemie, poszukaj rozwiązania. Możesz też prowadzić dziennik emocji, zapisuj codziennie, co czułeś i jak zareagowałeś. To pomoże ci zauważyć powtarzające się schematy i zacząć je świadomie przełamywać. Hill wierzył, że człowiek sukcesu to ktoś, kto potrafi działać mimo emocji, a nie pod ich wpływem. To oznaka prawdziwej siły, nie agresja, nie chłód, ale opanowanie i klarowność działania, nawet w trudnych momentach. Bo jak pisał, ludzie, którzy nie potrafią kontrolować emocji, nigdy nie kontrolują własnego życia. Jak połączyć wszystkie pięć mocy w jednym rytuale? Znajomość pięciu mocy umysłu to jedno, ale prawdziwa siła tkwi w regularnym i świadomym ich łączeniu w codziennej praktyce. Napoleon Hill wierzył, że sukces to nawyk myślenia i działania, a nie jednorazowy zryw motywacji. Dlatego stworzenie własnego rytuału, który aktywuje te moce każdego dnia, może stać się twoją największą przewagą. Oto przykładowy rytuał poranny oparty na pięć mocach. Pierwsza afirmacja wiary, dwa trzy minuty. Zaraz po przebudzeniu spójrz w lustro i wypowiedz swoje najważniejsze afirmacje. Zrób to z energią, jakby wszystko już się spełniało. Przykład. Mam w sobie siłę, by osiągnąć każdy cel. Druga wizualizacja sukcesu. Pięć minut emotikon smutek. Zamknij oczy i wyobraź sobie dzień, który cię czeka w najlepszej możliwej wersji. Zobacz siebie działającego z pewnością, osiągającego cele, czującego radość i satysfakcję. Wejdź w ten obraz całym sobą. Trzecie, krótka modlitwa lub medytacja wiary, dwie minuty emotikon smutek. Zaufaj procesowi. Poczuj, że twoje działania mają sens. Ugruntuj przekonanie, że jesteś prowadzony. Czwarta notatka do Mastermind. Jedna minuta emotikon smutek. Wyślij szybką wiadomość do swojej grupy. Cel na dziś, wyzwanie lub inspiracja. Utrzymuj kontakt i wymianę energii, nawet krótką. Piąty zapis emocji i intencji. Trzy minuty emotikon smutek. Jak się dziś czujesz? Co chcesz świadomie przeżyć? Zapisz to. Ustal swoją intencję dnia. Na przykład, dziś wybieram spokój i odwagę.
Taki rytuał możesz zrealizować piętnaście minut każdego ranka. To twoje osobiste centrum dowodzenia, moment, w którym zamiast działać na autopilocie, świadomie kształtujesz swoją energię, emocje i nastawienie. Regularne praktykowanie tych pięciu mocy w jednym rytmie sprawia, że zaczynają one ze sobą współdziałać. A kiedy twój umysł, emocje i działania są spójne, efekty zaczynają przychodzić naturalnie. Bo jak mówił Hill, siła leży nie w wiedzy, lecz w jej zastosowaniu. Przykład z życia, jak wielcy ludzie stosowali te moce. Napoleon Hill nie tworzył teorii w oderwaniu od rzeczywistości. On ją wydestylował z życia ludzi sukcesu. Rozmawiał z setkami przedsiębiorców, wynalazców i liderów. I co odkrył? Że wszyscy oni, świadomie lub nie, wykorzystywali te same moce umysłu, które dziś ty możesz zastosować. Weźmy Henry'ego Forda. Zanim stał się ikoną motoryzacji, był wielokrotnie wyśmiewany, bankrutował i miał przeciwko sobie cały przemysł. Ale wierzył w swoją wizję taniego samochodu dla każdego. Powtarzał sobie, że znajdzie sposób, nawet jeśli jeszcze go nie zna. Ta wiara i wizualizacja sukcesu prowadziły go krok po kroku przez przeciwności. Thomas Edison, wynalazca żarówki, dosłownie zastosował afirmację działania, mówił: nie poniosłem porażki. Właśnie odkryłem dziesięć tysięcy sposobów, które nie działają. Taki sposób myślenia zamiast rezygnacji, mentalność eksperymentatora, to właśnie siła pozytywnego programowania umysłu. Hill wspomina też Andrew Carnegie'ego, który sam zbudował swoje imperium, ale potem stworzył wokół siebie mastermind, zespół doradców i ludzi z wizją, którzy razem podejmowali decyzje strategiczne. Carnegie twierdził, że jego sukces to efekt współpracy z mądrzejszymi od siebie. A co z emocjami? Oprah Winfrey, jedna z najbogatszych kobiet świata, wiele razy podkreślała, że jej sukces nie byłby możliwy bez nauki zarządzania własnymi emocjami. Jako dziecko doświadczyła traumy, biedzie i przemocy. To, że dziś jest symbolem siły i inspiracji, zawdzięcza między innymi pracy nad sobą, samopoznaniu i świadomemu kierowaniu swoją energią emocjonalną. Co łączy tych wszystkich ludzi? Nie tylko talent czy okoliczności. Wspólna mentalność. Każdy z nich wierzył, wizualizował, afirmował, otaczał się właściwymi ludźmi i kontrolował swój stan wewnętrzny. Ty również możesz to zrobić. Ich historia to nie mit, to dowód, że moce umysłu naprawdę działają. Najczęstsze błędy, dlaczego to nie działa? Jeszcze? Być może stosujesz już afirmacje, wizualizujesz, masz swój cel, a mimo to nic się nie zmienia. Zastanawia się, dlaczego te techniki nie działają u mnie tak, jak obiecywano.
Napoleon Hill miał na to jasną odpowiedź. Sama wiedza nie wystarczy, trzeba ją stosować z wiarą, regularnością i pełnym zaangażowaniem. Jednym z największych błędów jest powierzchowność. Ludzie powtarzają afirmacje jak puste formułki, bez emocji, bez przekonania. A przecież podświadomość reaguje nie na słowa, ale na ładunek emocjonalny, który za nimi stoi. Mówisz, jestem bogaty, a w środku czujesz, to bzdura i to właśnie ten wewnętrzny konflikt sabotuje twój rozwój. Kolejny problem to brak systematyczności. Zapał na kilka dni, a potem powrót do starych nawyków. Umysł działa jak mięsień, bez regularnego treningu słabnie. Hill mówił, sukces to nawyk. Porażka też. Jeśli chcesz efektów, musisz być konsekwentny, nawet gdy nie widzisz ich od razu. Wielu ludzi też zaczyna od działania bez kierunku. Wizualizacja bez konkretnego celu to marzenia. Afirmacje bez planu to puste słowa. Musisz mieć jasną wizję, określony plan i codziennie podejmować kroki, choćby małe, w stronę realizacji. Jeszcze inny błąd – otaczanie się niewłaściwym środowiskiem. Możesz mieć najlepszy plan mentalny, ale jeśli codziennie słyszysz, to się nie uda, po co ci to, żyj normalnie, to te głosy będą sabotować twój postęp. Mastermind to nie luksus, to konieczność. Na koniec, oczekiwanie szybkich rezultatów. Chcesz zmienić całe swoje życie w tydzień. To tak, jakbyś chciał zbudować mięśnie po jednej wizycie na siłowni. Mentalność bogactwa to proces. Wymaga czasu, dyscypliny i zaufania. Nie pytaj więc, czy to działa. Pytaj, czy ja działam wystarczająco głęboko i wytrwale. Poseł Seguir como tu pico dziewięć. Plan działania pięć mocy w trzydzieści dni. Plan działania pięć mocy w trzydzieści dni. Teraz, gdy znasz już pięć mocy umysłu według Napoleona Hilla, czas przełożyć teorię na praktykę. Najlepszym sposobem jest systematyczne wdrażanie ich krok po kroku, z jasnym planem na trzydzieści dni, który pomoże Ci zbudować trwałe nawyki i zobaczyć realne efekty. Tydzień jeden. Wiara i afirmacje. Skup się na budowaniu wiary w swoje możliwości. Codziennie rano i wieczorem powtarzaj swoje afirmacje jasne, konkretne i w czasie teraźniejszym. Zapisuj swoje cele i czytaj je z przekonaniem. Obserwuj swoje myśli i świadomie zastępuj negatywne przekonania pozytywnymi. Tydzień dwa. Wizualizacja. Codziennie poświęć pięć do dziesięciu minut na wizualizację swojego sukcesu. Staraj się tworzyć szczegółowe i emocjonalne obrazy swojej przyszłości. Zobacz, jak osiągasz cele i czujesz się spełniony. Wizualizacja powinna być na tyle realistyczna, by angażować twoje zmysły. Tydzień trzy. Mastermind i otoczenie. Znajdź grupę osób, które chcą się rozwijać podobnie jak ty.
To może być mastermind online, grupa wsparcia lub przyjaciele o podobnych celach. Zorganizuj pierwsze spotkanie lub przynajmniej wymień się inspiracjami i celami. Wzajemne wsparcie zwiększy Twoją motywację i odpowiedzialność. Tydzień cztery. Kontrola emocji, integracja. Ćwicz świadome rozpoznawanie i kontrolowanie emocji. W trudnych chwilach zatrzymaj się, oddychaj głęboko i zmień perspektywę. Na koniec tygodnia połącz wszystkie moce w jeden rytuał: afirmacje, wizualizację, kontakt z mastermind oraz pracę nad emocjami. Monitoruj swoje postępy. Prowadź dziennik, w którym zapisujesz codzienne działania, myśli i uczucia. Obserwuj zmiany w swoim nastawieniu i efektach. To wzmocni Twoją świadomość i pozwoli utrzymać motywację. Pamiętaj, to nie sprint, lecz maraton. Systematyczność i wiara w proces przyniosą efekty znacznie szybciej, niż się spodziewasz. Hill mówił, sukces wymaga nieustannego wysiłku i determinacji, ale każdy dzień pracy przybliża cię do celu. Zakończenie. Twoja moc jest w tobie. Przeszliśmy razem przez pięć potężnych mocy umysłu według Napoleona Hilla. Wiara, wizualizacja, afirmacje, mastermind oraz kontrola emocji. Każda z nich to narzędzie, które może odmienić twoje życie, ale prawdziwa zmiana zaczyna się od decyzji, by wziąć odpowiedzialność za swoje myśli i działania. Hill podkreślał, że twój umysł to twórcza siła, która kształtuje rzeczywistość. To, co trzymasz w swojej głowie, marzenia, przekonania, obrazy, przekłada się na to, co trzymasz w rękach. Sukces nie jest dziełem przypadku ani szczęścia, ale konsekwentnego, świadomego programowania swojego umysłu. Najważniejszą lekcją jest zrozumienie, że moc nie leży w narzędziach, ale w tobie. To ty decydujesz, czy twoje myśli będą twoim sprzymierzeńcem czy wrogiem. Czy otworzysz drzwi do obfitości, czy zamkniesz się na możliwości. Zacznij dziś, wybierz jedną z pięciu mocy i zastosuj ją w praktyce. Może to być codzienna afirmacja, chwila wizualizacji, dołączenie do mastermind, czy uważna kontrola emocji. Każdy krok przybliża cię do życia, który naprawdę chcesz prowadzić. Pamiętaj słowa Hilla. Co umysł może pojąć i w co może uwierzyć, to może osiągnąć. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i podziel się w komentarzu, która z mocy umysłu zrobiła na tobie największe wrażenie lub którą zaczniesz stosować już dziś. Twoja podróż do sukcesu zaczyna się teraz, a ja będę cię wspierać na każdym kroku.